Siemanko, witajcie z tej strony FanCity, a dzisiaj dowiemy się więcej na temat rozwoju miasta w Cities: Skylines 2.
Hi, I'm Renaud, a game designer at Borders, and today I will walk you through the game progression.
Ja na początku chciałbym wam podziękować za 20 tysięcy subskrypcji oraz za wszystkich wspierających.
Just like in Cities: Skylines 1 and Cities: Skylines 2, we have the milestones.
Jest mi bardzo, bardzo miło. Moi drodzy, będziemy mieli do odblokowania 20 kamieni milowych, które odblokowywujemy przy pomocy punktów, które oczywiście zbieramy, budując różne budynki, a nawet drogi.
In Cities: Skylines 1, milestones were to build the population of the city. In Cities: Skylines 2, milestones are unlocked by gaining expansion points. There are two ways of getting XP in Cities: Skylines 2.
Za każdą budowę budynku oraz za jej aktualizację, za upgrade tego budynku dostajemy punkty, tak samo za budowę drogi, co akurat bardzo, bardzo fajne, bo im więcej dróg, tym będzie więcej punktów i będziemy mogli odblokować sobie kolejne budynki, kolejne kamienie milowe.
You can get XP by either building a building or placing a road. You can also get XP passively. The passive XP is gained through if your city population is growing or your citizens are happy. There are 20 milestones in Skylines 2, and the rewards for the milestones are the increase in the room limit, the monetary rewards, expansion permits, new features, new services, and of course the development points.
Ja już, moi drodzy, nie mogę się tego doczekać. Zobaczcie, jak to fajnie wszystko wygląda. Takie bardziej przejrzyste jest to moim zdaniem. Jest tych funkcji dużo więcej, wydaje mi się, niż było w jedynce, a mimo to jest to bardziej przejrzyste, więc mnie naprawdę bardziej się to podoba.
So, what are development points used for? They are used to progress through the level 3.
Też bardzo fajne jest to, że aby odblokować kolejną funkcję, to musimy sobie odblokować jedną z tych głównych funkcji, żeby dopiero przejść do tej. Nie możemy zrobić tak, że sobie odblokowujemy, przypuśćmy to i od razu to, bo jeszcze po drodze czeka nas ta oto funkcja, ten oto budynek, który musimy sobie odblokować. Bardzo fajnie. Oczywiście nie możemy z tym za bardzo szastać, bo przypuśćmy, braknie nam punktów, a będziemy musieli sobie jakoś zupgrade'ować budynek związany z prądem i nie będzie i co wtedy?
As 1-3 and keep on progress through. And you can unlock new citizens buildings or another service with the development points in the development tree. That way you can truly develop your city in the way that you want.
Więc to trzeba, moi drodzy, ostrożnie wszystko robić. Bardzo fajne budynki. Też mi się to podoba, że one będą, te budynki tak jakby troszkę żyły, że będą sobie tam jakieś samochody przyjeżdżały do tych budynków, jakieś towary przywożone i tak dalej, żeby to wszystko, wiecie, żeby miasto żyło. Bo to naprawdę to bym chciał w tej grze zobaczyć, żeby to było wszystko bardziej żywe.
For example, if a player really wants to focus on the population in the city, he can spend the development points in
Lotnisko, moi drodzy, oczywiście za punkty sobie odblokowujemy. Tak się prezentuje. Oczywiście jest to małe lotnisko, spokojnie, większe będzie większe. I widzę, że buduje się lotnisko w ten sposób, jak to jest w Transport Fever 2. Czyli od razu sobie wyrównuje teren, którędy będą samoloty lądowały. Czyli jeszcze sobie tutaj wyrównuje ładnie teren, usuwa też, widzę, drzewa chyba, bo tutaj nie za bardzo, ale widzę, że teren jest od razu wyrównywany, tak samo tu, więc to akurat spoko, że nie budujemy tego w ten sposób, że mamy tu jakąś taką ścianę dziwną, ale szkoda, bo nie będziemy mogli zrobić eksperymentu, czy samoloty przelatują przez ściany, chyba że z tej strony. Zobaczymy, zobaczymy, moi drodzy. Tak, lotnisko jest dosyć dużych rozmiarów, takie nawet małe też fajnie wygląda, mamy takie pasy dosyć szerokie, co też prezentuje się bardzo fajnie.
Or, for example, if someone wants to really Focus on education with the university first floor, focusing on other aspects of the city.
A mamy oczywiście techniczny uniwersytet, który prezentuje się naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Jest to duży budynek, widać, ale powiem wam szczerze, ja bym wolał budować sobie swój własny uniwerek, każdy budynek po kolei, tak jak to było w DLC Campus.
I think the players are gonna like the freedom that the level creator is gonna give us at our level presented just the way they like it.
Wydaje mi się, że byłoby więcej zabawy.
I usually like to advance through the roads level first because that allows me to build the highways just the way I want.
Także moi drodzy, tak to się prezentuje. Premiera już za 2 miesiące. Będzie grane, subskrybujcie kanał. Ja się z wami żegnam.
We the developers cannot wait to see how you're gonna develop your own city.
Na razie. Pa pa!